Cześć, z tej strony Mateusz z kanału Twoja Fura. W dzisiejszym filmie przygotowałem poradnik dla osób zainteresowanych zakupem Jeepa Cherokee piątej generacji. Podpowiem, na co warto zwrócić szczególną uwagę, by ustrzec się od kosztownych pułapek i nie wpakować się na finansową minę. Zapraszam do oglądania. Ten kanał tworzymy dla Was, prawdziwych fanów motoryzacji. Jeśli tak samo jak my kochasz samochody, subskrybuj już teraz. Czeka tu na Ciebie solidna dawka wiedzy, testów i ciekawostek ze świata aut. Jeśli masz własne doświadczenia z Jeepem Cherokee piątej generacji, to koniecznie podziel się nimi w komentarzu. Twoje uwagi mogą pomóc innym osobom, które planują zakup tego modelu lub zmagają się z różnymi usterkami i szukają praktycznych wskazówek. Piąta generacja Jeepa Cherokee, oznaczona symbolem KL, zadebiutowała w 2013 roku i była produkowana aż do 2023 roku. Ten zupełnie nowy model powstał dzięki współpracy Chryslera i Fiata, bazując na platformie Compact US White Alfy Romeo, tej samej, która posłużyła wcześniej do stworzenia bliźniaczych konstrukcji, takich jak Dodge Dart oraz Fiat Viaggio. Większość dostępnych na rynku egzemplarzy Jeepa Cherokee wyposażona jest w 3,2-litrowy, sześciocylindrowy silnik benzynowy V6 Pentastar o mocy 272 koni mechanicznych, który napędza wszystkie cztery koła. W ofercie znajdują się również wersje z napędem na przednią oś, napędzane 2,4-litrową czterocylindrową jednostką benzynową o mocy 177 koni mechanicznych. Alternatywą dla silników benzynowych są diesle, dwulitrowy turbodiesel Multijet opracowany przez Fiata, dostępny w wariantach o mocy 140 lub 170 koni mechanicznych z napędem AWD, a od 2016 roku także mocniejszy silnik 2.2 Multijet generujący 195 lub 200 koni mechanicznych. Niezależnie od wersji silnikowej, większość modeli Cherokee KL wyposażona jest w 9-stopniową automatyczną skrzynię biegów. Manualna sześciobiegowa przekładnia to rzadkość, oferowana była wyłącznie w połączeniu z dwulitrowym dieslem. Jeep Cherokee piątej generacji oferowany był w kilku wariantach wyposażenia, zróżnicowanych pod względem komfortu, stylistyki i możliwości terenowych. Dostępne warianty to Night Eagle, Limited, S, Overland oraz Trailhawk Trail Rated. Ostatnia z nich wyróżnia się zwiększonym o 1 cal prześwitem, zmodyfikowanymi zderzakami, czerwonymi zaczepami holowniczymi oraz zaawansowanym napędem Active Drive Lock dedykowanym do jazdy w trudnym terenie. Podstawowa wersja Night Eagle oferuje już bardzo bogate wyposażenie standardowe. Znajdziemy tu m.in. 7 poduszek powietrznych, aktywne zagłówki przednich foteli, system bezkluczykowy, asystenta pasa ruchu, automatyczne poziomowanie reflektorów, system monitorowania martwego pola, elektryczne wspomaganie kierownicy, elektroniczny hamulec postojowy, tylne lampy LED oraz światła do jazdy dziennej LED, reflektory przeciwmgielne, bezkorkowy wlew paliwa, skórzaną dźwignię zmiany biegów, elektrycznie regulowane, składane i podgrzewane lusterka boczne, dwustrefową klimatyzację automatyczną, elektrycznie sterowane szyby i fotele przednie, system multimedialny Uconnect z 8,4-calowym ekranem dotykowym i Bluetooth, nagłośnienie Alpine Premium z 9 głośnikami, kamerę cofania i czujniki parkowania tylnego, 18-calowe felgi aluminiowe. Wersja Limited wzbogaca ten zestaw m.in. o adaptacyjny tempomat, przyciemniane szyby, skórzaną tapicerkę, podgrzewane przednie fotele, system asystujący przy parkowaniu równoległym i prostopadłym. Oczko wyżej znajduje się wersja S, która dodatkowo oferuje stylowe 19-calowe felgi aluminiowe. Topowa odmiana Overland została wyposażona w szereg elementów klasy premium, takich jak wzmocnione hamulce, dwuczęściowy panoramiczny dach, automatyczne sterowanie światłami drogowymi, pamięć ustawień lusterek oraz fotela kierowcy, wentylowane fotele przednie, podgrzewana tylna kanapa, podgrzewana kierownica, gniazdko 230 V. Warto zaznaczyć, że systemy Apple CarPlay i Android Auto pojawiły się dopiero po faceliftingu w 2018 roku. Niestety dostępne są jedynie w wersji przewodowej. Z czym kojarzy się marka Jeep? Oczywiście z jazdą w terenie. I właśnie na tym polu Jeep Cherokee piątej generacji wyróżnia się na tle większości SUV-ów ze swojej klasy. Podczas gdy wiele konkurencyjnych modeli ogranicza się do stylistyki terenowej, Cherokee rzeczywiście potrafi poradzić sobie poza asfaltem, zwłaszcza w wersji Trailhawk stworzonej z myślą o trudniejszych warunkach. Choć w swojej podstawowej konfiguracji Cherokee jest autem z napędem na przednią oś, to zaawansowany inteligentny układ przeniesienia napędu automatycznie przekierowuje moment obrotowy na tylnią oś, gdy tylko przednie koła utracą przyczepność. W zależności od wersji, Cherokee może być wyposażony w jeden z dwóch systemów napędu na cztery koła, Jeep Active Drive 1 z pojedynczym przełożeniem w przekładni rozdzielczej lub Jeep Active Drive 2 z dwoma przełożeniami oraz trybem blokady. Z kolei topowa, terenowa wersja Trailhawk otrzymuje już blokadę tylnego mechanizmu różnicowego, czyli system Active Drive Lock oraz szereg dodatkowych akcesoriów terenowych, takich jak zwiększony prześwit, osłony podwozia, zaczepy holownicze czy zoptymalizowane kąty natarcia i zejścia. Nie sposób też pominąć systemu Jeep Select Terrain, umożliwiającego elektroniczne zarządzanie trakcją w zależności od warunków, od miejskich ulic, przez błotniste drogi, aż po skaliste szlaki. To właśnie dzięki tej technologii Cherokee zyskuje wszechstronność, która pozwala mu równie dobrze odnaleźć się zarówno w codziennej jeździe, jak i podczas terenowych przygód. W 2018 roku Jeep Cherokee przeszedł gruntowny facelifting, który znacząco odświeżył jego wygląd i wyposażenie. Przód pojazdu został całkowicie przeprojektowany, zmieniono m.in. reflektory, atrapę chłodnicy oraz zderzak, nadając autu nowocześniejszy i bardziej spójny wygląd. Zmiany stylistyczne objęły również tylną część nadwozia, poprawiając jej proporcje i estetykę. W kabinie pasażerskiej zmodernizowano konsolę środkową, wprowadzając bardziej ergonomiczny układ oraz nowy system multimedialny Uconnect z ekranem dotykowym o przekątnej 5,7 lub 8,4 cala w zależności od wersji wyposażenia. Pod maską również zaszły istotne zmiany.
Benzynową jednostkę 3.2 V6 Pentastar zastąpiono nowoczesnym silnikiem 2.0 turbo o mocy 270 koni mechanicznych pochodzącą z gamy Alfa Romeo. Nowy motor dostępny był wyłącznie w konfiguracji z napędem na wszystkie koła, oferując lepsze osiągi przy niższym zużyciu paliwa. Kolejne drobne odświeżenie miało miejsce w 2022 roku. Tym razem modernizacja skupiła się głównie na elektronice, rozszerzeniu wyposażenia oraz kosmetycznych poprawkach stylistycznych, które jeszcze bardziej unowocześniły model bez ingerencji w jego ogólną sylwetkę. Przechodząc do wyglądu, trzeba przyznać, że stylistyka piątej generacji Jeepa Cherokee, a szczególnie wersji sprzed faceliftingu, budzi emocje. To projekt dość kontrowersyjny, ale z pewnością odważny. Doceniam, że Jeep nie poszedł utartą drogą i zdecydował się na coś innego. Szczególnie w wersji Trailhawk z terenowymi oponami i dodatkami stylistycznymi, Cherokee prezentuje się wyjątkowo agresywnie i bojowo, wygląda po prostu groźnie i zdecydowanie. Oczywiście kwestia gustu, jedni pokochają ten wygląd, inni mogą się nie przekonać. Jeśli chodzi o wnętrze, dużą zaletą wnętrza jest jego stonowany charakter. W przeciwieństwie do wielu amerykańskich SUV-ów, które często przesadzają z rozmiarami i masywnym wystrojem, tutaj wszystko jest bardzo wyważone, uporządkowane i przyjemne w odbiorze. To wnętrze sprawia wrażenie dojrzałego, nie próbuje niczego udowadniać, po prostu spełnia swoją rolę. Fotele są bardzo wygodne, choć brakuje im wyraźniejszego trzymania bocznego. Ich miękkość przypomina wręcz fotele z domowego salonu, idealne na dłuższe trasy, choć mniej sportowe w charakterze. Pod względem jakości materiałów i wykonania, Cherokee wypada naprawdę solidnie. Plastiki, choć w niektórych miejscach twarde, dobrze znoszą próbę czasu. Przyciski, przełączniki i elementy sterujące nie wykazują nadmiernego zużycia, nawet w egzemplarzach z większym przebiegiem. Skóra pozostaje miękka, kierownica się nie przeciera, a twarde tworzywa są odporne na zarysowania. To wnętrze naprawdę dobrze się starzeje. Jeśli chodzi o schowki i praktyczne detale, Cherokee zasługuje na duże brawa. Mamy tu standardowe kieszenie w drzwiach, schowek na okulary w podsufitce, dwa miejsca na kubki z przodu, kolejny schowek mamy w podłokietniku, jest on dwupoziomowy i znajdziemy w nim port USB i gniazdo zapalniczki 12 V. Mamy też klasyczny schowek w desce rozdzielczej. Dodatkowo znajdziemy też mały schowek poniżej włącznika świateł. Przechodząc do tyłu, to w drugim rzędzie jest bardzo wygodnie. Osoby o wzroście do 185 cm nie powinny narzekać, nawet jeśli z przodu siądą równie wysokie osoby. Jest sporo miejsca na nogi i stopy, a sama kanapa oferuje bardzo przyzwoity komfort podróżowania. Z praktycznych elementów dla pasażerów z tyłu znajdziemy kieszenie w oparciach przednich foteli, kratki nawiewów, dwa gniazda USB typu A i dwa gniazda USB typu C, a także gniazdko elektryczne.
Przechodząc do bagażnika, to nie należy on do największych w klasie, nadrabia to praktycznymi rozwiązaniami. Oparcia tylnej kanapy składają się na płasko, a co więcej, także przedni fotel pasażera można złożyć na płasko, umożliwiając przewóz naprawdę długich przedmiotów. To detale, które sprawiają, że Jeep Cherokee okazuje się nie tylko wygodnym SUV-em, ale też bardzo praktycznym towarzyszem na co dzień. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to Jeep Cherokee może pochwalić się pięciogwiazdkową oceną w testach Euro NCAP, co samo w sobie budzi zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. Co więcej, w styczniu 2014 roku model ten otrzymał prestiżowy tytuł Best in Class, przyznawany przez Euro NCAP najbezpieczniejszym pojazdom w swojej klasie za dany rok. Pod względem wyposażenia w systemy bezpieczeństwa, Cherokee oferuje bogaty zestaw rozwiązań, zróżnicowany w zależności od rocznika i wersji. Przed liftingiem do 2018 roku 8 poduszek powietrznych, ABS, wspomaganie hamowania, ESC, kontrola trakcji, kamera cofania, aktywne zagłówki z przodu. Po liftingu w 2018 roku dochodzą ostrzeżenie o kolizji z przodu, system ostrzegania o opuszczeniu pasa plus aktywna pomoc w utrzymaniu pasa, monitorowanie martwego pola, ostrzeżenie o ruchu poprzecznym z tyłu. Egzemplarz, który miałem okazję jeździć, pochodzi z 2019 roku i wyposażony jest w benzynowy silnik 2.4 oraz napęd wyłącznie na przednią oś. Jak na suwa tych rozmiarów, Cherokee prowadzi się zaskakująco dobrze, zdecydowanie czuć jego terenowe korzenie, co odróżnia go od wielu typowych osobowych rywali w segmencie. Czuć masę własną, która wynosi w tym przypadku 1738 kg, przez co samochód może momentami sprawiać wrażenie nieco ociężałego. Mimo to prowadzenie jest pewne i stabilne, a poczucie kontaktu z nawierzchnią bardzo przyzwoite. Zawieszenie ma typowo amerykański charakter, wyraźnie nastawione na komfort, bardziej niż na sportowe właściwości jezdne. To jednak wcale nie oznacza, że Cherokee zachowuje się na drodze jak kołysząca się łódź. Wręcz przeciwnie, układ jezdny daje kierowcy poczucie kontroli i pewności. Na nierównościach, takich jak ubytki asfaltu, spoiny czy poprzeczne przeszkody, zawieszenie spisuje się naprawdę dobrze, skutecznie tłumiąc drgania i zapewniając przy tym miękkie, niemal przytulne odczucie komfortu. To jedno z tych aut, które sprawiają, że jazda nawet po gorszych drogach jest po prostu relaksująca. Pod maską testowanego egzemplarza pracuje wolnosący benzynowy silnik 2.4 o mocy 177 koni mechanicznych. Przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę według danych katalogowych wynosi 10,5 sekundy. Choć nie zapewnia on sportowych osiągów, jest w pełni wystarczający do sprawnego napędzania ważącego ponad 1,7 tony Cherokee. Auto prowadzi się płynnie i bezproblemowo, a dynamika, choć nienachalna, w zupełności wystarcza do bezpiecznej codziennej jazdy. Jak to bywa w przypadku jednostek wolnossących, więcej dynamiki trzeba szukać przy wyższych obrotach, ale napęd oddaje moc w sposób przewidywalny i liniowy. Na pochwałę zasługuje również automatyczna skrzynia biegów, która działa płynnie i sprawnie reaguje na polecenia kierowcy. Według danych producenta średnie zużycie paliwa w cyklu mieszanym dla tej wersji wynosi 8,3 litra na 100 km.
W praktyce może być nieco wyższe, szczególnie w ruchu miejskim, jednak nie odbiega to znacząco od realiów innych SUV-ów tej klasy. Co istotne, silniki benzynowe w Cherokee KL, zarówno 2.4 jak i 3.2 V6, bardzo dobrze współpracują z instalacjami LPG, co czyni je atrakcyjną opcją dla osób szukających oszczędności na paliwie. Prezentowany egzemplarz został wyposażony w taką instalację. Według deklaracji właściciela średnie zużycie gazu wynosi około 10 litrów na 100 km przy jeździe w proporcjach 70% trasa i 30% miasto. Dla porównania średnie spalanie innych dostępnych jednostek napędowych według danych katalogowych to 3.2 V6 benzyna 10,7 litrów na 100 km, 2.0 turbo benzyna 9,3 litrów na 100 km, 2.0 Multijet diesel 5,6 litrów na 100 km, 2.2 Multijet diesel 6,1 litrów na 100 km. Wnętrze Cherokee zaskakuje przyjemną ciszą, nawet podczas jazdy z wyższymi prędkościami hałas z zewnątrz jest minimalny. Do kabiny dociera jedynie delikatny szum opon, bez trzasków, zgrzytów czy pisków, które w niektórych autach potrafią uprzykrzyć podróż. Izolacja akustyczna stoi tu na bardzo dobrym poziomie. Samochód po prostu przyjemnie się prowadzi i co najważniejsze wie, czym powinien być SUV. W dzisiejszych czasach wiele modeli na siłę próbuje udawać auta sportowe, przez co traci na komforcie i praktyczności. Tu komfort i wszechstronność są na pierwszym miejscu. Każdy będzie czuł się tu wygodnie, niezależnie od długości trasy. Auto oferuje przyjemne prowadzenie, wysoki komfort jazdy i dzięki swoim właściwościom terenowym bez problemu dojedzie niemal wszędzie. Teraz przejdziemy do awaryjności i tego, co się w Jeepach Cherokee piątej generacji psuje. Zacznijmy od nadwozia. W egzemplarzach wyposażonych w szyberdach pojawia się dość powszechny problem z głośnymi stukami dobiegającymi z tego elementu. Jeep oficjalnie potwierdził ten defekt w biuletynie serwisowym, dlatego przy zakupie warto zwrócić uwagę, czy ewentualna usterka została już usunięta. Kolejną bolączką są reflektory, które wielu właścicieli uważa za zbyt słabe i niedostatecznie doświetlające drogę. Wnętrze również nie jest wolne od drobnych problemów. Najczęściej użytkownicy narzekają na system multimedialny Uconnect, który może się zawieszać, resetować lub całkowicie wyłączać. Na szczęście w wielu przypadkach pomaga aktualizacja oprogramowania, choć nie jest to rozwiązanie gwarantowane. Częstym źródłem irytujących stuków bywa także tylna kanapa. Ten problem również został uwzględniony w oficjalnym biuletynie serwisowym Jeepa. Warto zwrócić na to uwagę przy zakupie i upewnić się, że ewentualna usterka została usunięta. Na koniec warto wspomnieć o ostrzeżeniu Service Parking Brake, które czasem pojawia się na desce rozdzielczej. Naprawa tej usterki może wiązać się z koniecznością wymiany całej wiązki przewodów do elektrycznego hamulca postojowego, co może generować niemałe koszty. Teraz przejdźmy do mechanicznych usterek Jeepa Cherokee piątej generacji. Ogólnie Jeep Cherokee tej generacji cechuje się średnią oceną niezawodności, która wynika nie tyle z przeciętności wszystkich egzemplarzy, co raczej z dużych rozbieżności. Są samochody bardzo solidne, ale są też takie, które sprawiają dużo problemów. To właśnie dlatego wśród użytkowników można spotkać zarówno gorącą miłość do tego modelu, jak i frustrację.
Silnik 2.0 diesel to jednostka stosowana także w wielu modelach Fiata i Alfy Romeo. Ogólnie jest całkiem przyzwoity, jednak jak większość współczesnych diesli boryka się z typowymi dolegliwościami. Problemy z filtrem cząstek stałych DPF, zaworem EGR, wtryskiwaczami, turbosprężarką oraz wyciekami oleju. Jeśli jest jednak dobrze serwisowany i regularnie poddawany przeglądom, potrafi służyć bez większych awarii. Warto pamiętać, że silnik ten ma pasek rozrządu, a nie łańcuch, co oznacza konieczność jego wymiany co około 100 tysięcy km. Silnik 2.4 benzynowy, tutaj największym problemem jest zużycie oleju, które w skrajnych przypadkach może doprowadzić do poważnego uszkodzenia silnika. Regularne kontrole poziomu oleju oraz jego systematyczna wymiana są kluczowe, niektóre egzemplarze wymagają dolewania nawet co 2-3 tysiące kilometrów. Dodatkowo zdarzają się problemy z zapłonem, wycieki oleju, awaryjne łańcuchy rozrządu, głównie wskutek zaniedbań serwisowych. Silnik 3.2 V6, chociaż ma wątpliwą reputację, statystyki pokazują, że w rzeczywistości nie wypada najgorzej, zwłaszcza biorąc pod uwagę liczbę egzemplarzy na drogach. Do najczęstszych problemów należą wycieki oleju z obudowy filtra oraz chłodnicy oleju, ich usunięcie wiąże się z kosztownym serwisem, gdyż wymaga rozmontowania kolektorów dolotowych, wtryskiwaczy i listw paliwowych. Problemy z układem zaworowym, szczególnie popychaczami zaworowymi, które się wycierają lub pękają, powodując stukanie i nierówną pracę silnika. Naprawa tych usterek również jest kosztowna. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, Jeep Cherokee piątej generacji wyposażony jest w 9-biegową automatyczną skrzynię biegów ZF, która generalnie cieszy się opinią dość niezawodnej i nowoczesnej jednostki. Jednakże w starszych egzemplarzach zdarzały się problemy z jej działaniem, które w większości wynikały z błędów oprogramowania. Na szczęście producent rozwiązał te problemy poprzez liczne akcje serwisowe i aktualizację oprogramowania. W wersjach z napędem na 4 koła za rozdział momentu napędowego odpowiada PTU, Power Transfer Unit lub skrzynka rozdzielcza. W szczególności w modelu Trailhawk, wyposażonym dodatkowo w reduktor, jest to kluczowy element układu napędowego. Niestety, to właśnie ten podzespół uchodzi za jeden z najsłabszych punktów całego auta. Najczęstszą usterką jest zerwanie wielowpustu, co skutkuje całkowitą utratą napędu na koła. Co ciekawe, awarie te zdarzają się często w trakcie intensywnej jazdy terenowej, czyli dokładnie wtedy, gdy układ ma wykazać swoją moc i niezawodność. Warto podkreślić, że niektóre problemy mogą być również konsekwencją niewłaściwego użytkowania, zwłaszcza nieodpowiedniej techniki jazdy w trudnym terenie. Dbanie o prawidłową eksploatację jest więc kluczowe dla długowieczności tego elementu. Bardzo ważną rzeczą jest dokładne sprawdzenie, czy dany egzemplarz Jeepa Cherokee przeszedł wszystkie niezbędne akcje serwisowe. Ich lista jest dość obszerna i obejmuje m.in. tempomat, ryzyko niezamierzonego przyspieszenia, pękające tylne amortyzatory, przypadkowe wystrzelenie poduszek powietrznych, uszkadzające się przewody klimatyzacji i wycieki czynnika, korozja modułu sterującego klapą bagażnika, usterki elektryczne powodujące utratę mocy, luźne śruby foteli, błędnie oznaczone punkty holownicze, wycieki paliwa prowadzące do pożaru w komorze silnika, problem z wrzuceniem biegu park lub pozostaniem w tym trybie, Gaśnięcie silnika w trakcie jazdy, silnik nie chce się uruchomić lub nie chce się wyłączyć, słaba skuteczność hamulców tylnych, skrzynia sama w sobie wrzuca bieg neutralny, poduszki powietrzne mogą się nie otworzyć, uszkodzone wielowypusty w skrzyni rozdzielczej, wycieki oleju ze skrzyni biegów. I to tylko najważniejsze problemy, które były objęte akcjami serwisowymi. Nie należy się jednak tym zbytnio stresować, większość producentów boryka się z podobną liczbą akcji serwisowych, a takie kampanie świadczą o tym, że firma dba o bezpieczeństwo użytkowników i stara się wyeliminować potencjalne usterki, często zapobiegając poważniejszym problemom lub pozwom sądowym. Jeśli chodzi o nasze sugestie dotyczące wyboru silnika, to w przypadku ograniczonego budżetu zdecydowanie polecamy rozważyć wersję z dwulitrowym dieslem Multijet. To ekonomiczne i jednocześnie całkiem niezłe pod względem trwałości rozwiązanie, które sprawdzi się w codziennej jeździe. Dla osób, które mogą pozwolić sobie na większy wydatek, najlepszym wyborem będzie silnik 3.2 V6 Pentastar z niewielkim przebiegiem. Ta jednostka oferuje znacznie lepszą dynamikę i większą satysfakcję z użytkowania, szczególnie jeśli zależy nam na płynnej i komfortowej jeździe. I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci się podobało, daj łapkę w górę i napisz komentarz. Jeśli masz własne doświadczenia z Jeepem Cherokee piątej generacji, to koniecznie podziel się nimi w komentarzu. Twoje uwagi mogą pomóc innym osobom, które planują zakup tego modelu lub zmagają się z różnymi usterkami i szukają praktycznych wskazówek. Zapraszam również do postawienia nam wirtualnej kawy, link macie w opisie filmu, oraz do subskrypcji i oglądania innych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie, trzymajcie się, cześć!
A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale.